Witajcie wszyscy bardzo serdecznie i gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku kupimy sobie nowe halloweenowe konie. Czemu jestem na innym koncie? Ponieważ Star Stable dodaje za dużo koni. No i niestety mi dalej Star Coinsy się nie uzbierały nowego konia, a nic nie wydawałam. Także no jestem na koncie Delfiny, oczywiście bardzo dziękuję za użyczenie. Piszcie miłe słówka dla Delfiny, bo naprawdę bardzo dziękuję, ratujesz mi Delfina. Także kupimy sobie nowe halloweenowe konie. Nie wiem jeszcze, która maść, ale zobaczymy to na miejscu. Także lecimy sobie do twierdzy. Od razu jest jakaś zagrywka galopującego i wydaje mi się, że to było w tamtym roku i że to było dość nudne, że on po prostu się nagle pojawiał. Także zrobię to na tym koncie już, bo Delfina mówiła, że mogę robić te zadania. Chociaż no nie chciałam robić tych zadań, ale z tego co pamiętam trzeba było tam czekać. Także po prostu zrobię tę zagrywkę i po prostu poczekam już na tym koncie. Żeby wiecie, gadać o koniach i w tym czasie może przybędzie nas galopujący. Żeby to wiecie, tak yy, ukrócić trochę, bo gdybym miała znowu się logować na swoje konto i znowu czekać ten sam czas, to byłoby to bez sensu. Także lecimy sobie tutaj pięknie. Uuu, i tu są te nowe konie, dobra. One są w ogóle mega podobne do tego w sumie, jakby mają ten sam zamysł, mają takie wielkie poroża. Także, o matko, ale on jest dowolony. Ile tutaj się dzieje? Tu się dzieje więcej niż w moim życiu. O masakra, naprawdę. Ale on się błyszczy wręcz. Ale ładny on tu jest. On ma przepiękną grzywę. Ona jest przepiękna, widzicie, jak ona jest falowana. Ej, no przepiękna jest ta maść, serio, mega mi się podoba ta maść. Ten jest dziwny, on ma taką kulkę na głowie. Zastanawiam się, czy to mi będzie przeszkadzało w rozgrywce, no bo jedziecie i kurde, nie widzicie połowy, bo macie jakąś kulkę na koniu. Dziwne to jest mega. Taki obrośnięty. Ten mi się chyba trochę mniej podoba jednak, przez tą kulkę. No i ogólnie jest taki dziwnie porośnięty, takim mchem i tak średnio to wygląda, uważam. Uuu, a ten jest ładny za to. Nie wiem, jaka to jest rasa, ogólnie taka zwykła, nie pamiętam. Ale no jest ładniejsza. Ale maść jest okropna. W sensie on jest jakiś taki biały, taki umierający trochę. No niby Halloween, no to okej, no ale wygląda bardzo umierająco. Taki bez życia on jest. A tu wygląda mega dziwnie. No ten mi się serio średnio podoba. Jest taki obrośnięty mchem i tak... Ta kulka, nie, nie wiem, co to w ogóle ma znaczyć, ta kulka, nie wiem, kurczę, kulka mocy? Ten ma pierścionki, ale to już lepiej wygląda niż kulka mocy. Także no, bierzemy tego, totalnie bierzemy tego. Dobra, spersonalizuj i klub. Dobra, jakie fajne imię dać delfinie? Hmm. Solo, solo. Baby, pozdrawiam. To jest koń dla Masona, dosłownie. Także kupujemy. Mamy solo, solo, baby, rozumiecie te klimaty. No taki dostrzelony ten koń, wam powiem. Ale jest super. Delfina będzie miała konia z baby. Dobra, teraz mam nadzieję, że będę miała tam zagrywkę galopującego, a jak nie, to po prostu się przyloguję na moje konto. Czy to będzie tutaj? Wydaje mi się, że tak. Udręczony. Żywa dusza w tym okrutnym miejscu?
Być może ty jesteś tu z własnej woli i żyjesz, jednak ja nie miałem tyle szczęścia. Och, wciąż dręczą mnie wspomnienia z mego porwania. Przecież pamiętam noc, gdy wyrwano mnie z mego ciała i zaprowadzono do tego zapomnianego miejsca. Bo widzisz, nie zawsze taki byłem. Gdy jeszcze wdychałem jorwickie powietrze i chodziłem na własnych nogach po jorwickiej ziemi, galopujący Thompson jeździł po wyspie. Każdej jesieni powracał na Jorvik, wzbudzając wszędzie strach i rozsiewającą zgniliznę. Jeśli ktoś go przypadkiem spotkał, musiał uciekać. Gdy został zaś złapany, cóż, widzisz, co się ze mną stało. Powinienem był się domyślić, gdy pojawiła się dziwna ta mgła. To jest nie po ludzku napisane. Gdy pojawiła się dziwna ta mgła. Czemu ta? Dobra, nieważne. Powinienem był zacząć uciekać, gdy za plecami usłyszałem tęt kopyt. Nie miałem jednak nawet czasu, by się odwrócić, bo już mnie złapał. Niestety nie potrafiłem mu uciec, ale w tobie wyczuwam coś innego. Może ty i A? Mój ulubiony koń, moje ulubione imię dla konia. Będziecie na tyle odważni, by odmienić mój los. Być może to wam, mierzącym się z galopującym podczas jego łowów, uda się przeżyć, choć ja temu nie podołałem. Jeśli chcesz się dowiedzieć i spróbować szczęścia, podzielę się z tobą swoimi wspomnieniami i ciężarem. Jak mrocznie. Mając kilka kruchów duszy, będę... Bla, bla, bla. <laughs> Sorry, bo tam gadało o kruchach. Nie! Ja to robiłam na tym koncie, a to nie ma... Delfina nie ma okruchów duszy! No nie! No dobra. Do, <laughs> po prostu się przeloguję na swoje konto. Ej, ale... <laughs> Specjalnie robiłam to zadanie, no ale przynajmniej Delfina ma tutaj ładnie żetony uzbierane, także ucieszę się na pewno. dwanaście to, to jest tak w miarę, w miarę sporo. Więc... Lol. Więc nie jest tak źle, no trudno, po prostu się przeloguję na swoje konto. Ja mam nadzieję, że ja mam trzy okruchy duszy, bo jak nie, to jest lekka kraksa, powiem wam. Dobra, ale zobaczmy te nowe konie jeszcze na początku, żeby nie było. Dobra, gdzie mam nowego kunia? Czekajcie. Tego przedstawię, on jest ubrany. Dobra, gdzieś on musi być. Tutaj jest, dobra. Jaki on jest po prostu odstrzelony, powiem wam. On jest naprawdę taki, no, dowalony. Tutaj się tyle dzieje, naprawdę. Tu jest, wiecie, jakieś cośki na włosach, jakieś obręcze, jakieś wrogi, wow, to jest grube. No i widzicie, nawet to obroże, obroże, to poroże nawet przeszkadza, jakby trochę zasłania widok, to dopiero tam ta kulka. Serio, ta kulka jest bardzo niepraktyczna, uważam. Irytująca, moim zdaniem by była. Także ja nie kupuję żadnych kuli mocy. Dobra, ubierzmy mój outfit, który zupełnie nie pasuje, ale, ale kto by się przejmował? No, już ubieram, matko jedyna. Kto by się przejmował? Nie no, totalnie pasuje. No, niebieski, brązowy matching, super. Czekajcie, muszę tego konia... Solo, Solo jest mój ulubiony koń. Naprawdę. Piękne imię dla konia. Mason, nominuję cię, żebyś tak nazwał swojego konia. Jakby musisz to zrobić. <laughs> Dobra. Zrobimy podkowy mu szybko. I zrobimy mu szczotkowanie.
No głupio to zrobili, że konie mogą cywować na pierwszym poziomie. Mega to jest to irytujące. No ale cóż, bywa. Bywa, bywa. Już jest git, także spoko. Można to zrobić sposobem, także nie jest tak źle. Dobra, lecimy sobie stęp. Pokażę wam chody oczywiście, chociaż chody są jak u tych koni, ogólnie tej rasy, no ale dobra. Stęp. Stęp jak stęp. O, ale ma w ogóle tu rogi, ja nie zauważyłam ich. Masakra. Proszę sobie, jakby jedziecie sobie i nagle jakby coś się dzieje i po prostu spadacie z siodła na tyłek konia i nagle się tak wam się wbija w plecy. Mroczne, nie? Dobra. E, kus. No kus jak kus. <laughs> Galop mega spoko, taki przyjemny. Szybciej, no nie najszybciej. No te konie ogólnie mają mega ładne chody, także nie wiem, do czego się przywalić. Zatrzymanie, takie totalnie zwyczajne. Skok, też zwykły, też zwykły i dębowanie. Jakby serio, nie ma nic niezwykłego w tym koniu. No ta maść, akurat tu mój outfit w miarę meczuje. Jezu, ten koń jest przepiękny tu w tej maści, on jest tak śliczny. Masakra. Czy jak masakra? W sensie, że dobrze, dobrze, że masakra. W sensie nie, nieważne. Że fajnie. <laughs> Także, no ta maść jest dowolona. Może jakbym miał jakiś fajny outfit, to by było fajnie, ale no powiem wam, że to jest ciekawa maść. No, ciekawa. A no, to jest przepiękna, serio. Mega mi się podoba ta maść. Dobra, zmieniamy konto i lecimy zrobić zagrywkę galopującego. Dobrze, jestem na swoim koncie. Zmienię jakby też mojego konia, bo tam ta maść totalnie mi nie pasuje do outfitu, także zrobimy sobie taką zwykłą po prostu. Dobra, czy ja mam trzy okruchy? Please. Ha, ja nawet mam siedem, widzicie, jaka jestem bogata. No, to się nie zdarza ogólnie, jestem w szoku. Dobra, udręczony. I to jest... To było w tamtym roku! Mm. Ej, to było serio nudne. W sensie on po prostu się pojawia i jakby... To jest nudne. To było w tamtym roku. Star Stable! Dlaczego? A, jeszcze w ogóle były jakieś nowe zwierzaki. Czekajcie, teraz sobie lukniemy przy okazji. No bo zanim ten galopujący do nas przyjdzie, to minie długo. Ja w tamtym roku specjalnie czekałam na niego. Bo ja czekałam chyba z pół godziny na niego, także dużo. Jaki kozacki krasnal! O Boże! On jest przecież super! Ej, mega, gdybyśmy dostali takie zwierzątko za darmo, to było cudowne, bo jeszcze krasnala ja w kolekcji nie mam. No przekozacki jest ten krasnal, ale nie, no nie wydam tyle starcoinsów, nie? No patrzcie, ile ja mam. sześć, sześć, cztery. Ten jest spoko, taki wiecie, no zwyczajny zwierzak, ale ten krasnal jest przekozacki. No mnie nie stać. dziewięćset starcoinsów on kosztował mega dużo w ogóle, a ten jeszcze więcej, ten jest w ogóle brzydki. Ta kula mocy. I don't like it. Coś jeszcze Star Stable dodało? Nie. Tylko o serwerach jakieś informacje rosyjskich, ukraińskich, nas nie dotyczy po prostu. Czarujące stroje. O, nowe stroje są, to czekajcie, lukniemy sobie również. W globalnym są oczywiście, że nie. To pojedziemy sobie do sklepu. I to wszystko. Także Ogólnie mega lubię Halloween, ale serio, oni w tym roku nie dodają nic specjalnego. Jakby oni jeszcze nie dali nic nowego, oprócz oczywiście nowych koni, które są zawsze jakby nowe. No to powiem wam, że naprawdę bardzo słabo, bo serio, Halloween jest fajne. No w kolejnym tygodniu. Jak gdyby zagrywka galopującego była za mało straszna. Masz ochotę na zagrywkę wiedźmy? Jakby jak to będzie na tym samym polegało, tylko że będzie wiedźma z galopującego, to będzie takie słabe. Naprawdę, liczyłam na coś lepszego. Dobra, co my tutaj mamy? O matko. To jest outfit tego konia porośniętego mchem. O, ogólnie to mi się nie podoba. W sensie dziwnie to zrobili. Jakby no nie, to no, nie wygląda dobrze. To nawet nie wygląda jak owijki, to wygląda po prostu mech na koniu. Może taki był zamysł, ale no to jeszcze jest spoko na przykład. To uważam, że jest ładne, to też fajnie wygląda. No ale to? No nie. Sukienka były takie nic specjalnego. Uuu, to jest fajne. To jest ładna grafika, to mi się nie podoba. To jest spoko, taki wianuszek mamy. No ale jest taki dziwny. Coś tu się pokręciło z grafiką, widzicie? Ona jest taka... A czy może tak miało być, ale wygląda jakby po prostu piksele się nie do końca zgrały. Jakby, jakby brakowało po prostu pikseli trochę. Spodenki w ogóle... Star Stable w to Halloween lubi krótkie spodenki. Wszędzie są krótkie spodenki. Dziwne, bo jakby w październiku jest już zimno. Dzisiaj rano było zero stopni u mnie. Także hello, S S O. Mm, buciki. Kolejna. A to nie jest to samo? Nie, no to jest trochę większe, wow. Nie wiem po co. <laughs> W ogóle nazwa. G H Blanket Jump dwadzieścia siedem name. Świetna nazwa, naprawdę. Bardzo się postarali. No i to też jest mega podobne. Nie podoba mi się za bardzo. Takie średnie. To, tutaj nic nie dodali chyba. Nie, nie dodali. Te rzeczy są fajne. Weźmy sobie na Jorvik, bo na Jorviku tylko galopująco można zdorwać, że tak powiem. Także nie wiem, poczekam może pięć minut, a jak nie, to po prostu wstawiam filmik z tamtego roku. Bo jakby jestem pewna, że to będzie to samo, serio. Dobra, wiecie co? Pokażę wam po prostu zagrywkę galopującego z tamtego roku, bo ona sto procent jest taka sama, a jak nie, to różni się prawda mini szczegółami. A naprawdę czekam już jakieś piętnaście minut i go dalej nie ma. Więc to po prostu jest bez sensu, żeby dłużej czekać. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie i do zobaczonka. Pa!